Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak wymienić filtr paliwa B M W E sześćdziesiąt dwa i pół Turbo Diesel. Schodzimy także więc do kanału. Musimy zdjąć, jak się siedzi jako kierowca, z lewej strony osłonę, żeby dostać się do, do filtra paliwowego. Także zaczynamy. Po ściągnięciu osłony mamy na, na widoku filtr. Także no, trzeba tu odkręcić trzymanie. Tu jest też jedna śrubka, żeby wykręcić ten filterek. Tu mamy chyba podgrzewacz do tego. Tak. Będziemy musieli to wszystko. Tu jest zawleczka, żeby wyciągnąć. Będę musiał przynieść jakiś pojemnik, bo trochę pocieknie, jak wypniemy. Hmm. Tutaj mamy. Trzeba najpierw zawleczkę wyciągnąć. Bez zawleczki nie wyciągniemy. Zawleczkę chowamy. Także zaraz podamy. Wyciągniemy. Trzeba troszkę się tutaj nasiłować. O, wyciągnąłem. Olej się leje chyba. Troszkę ścieknie. Dobrze. Mamy. Najgorzej, że tu będzie ciekło jeszcze, kurde mole. I wysuwamy, próbujemy wysunąć ten filterek. Dobrze wysunięty. Mamy ściągnięte. Także uszczeleczka, wszystko jest tutaj. Filterek ściągamy. Zaraz zakładamy nowy. Idę po ściereczkę, bo trzeba ładnie powycierać. Także Tak to wygląda tutaj ściągnięte, trzeba wszystko ładnie powycierać, musi być bardzo czysto. Filterek Boscha najlepiej zakupić sobie. Także idę. Także wycieramy tu wszyściutko bardzo, żeby było. Tak, zakładamy nowy. Nowy Boscha, nasmarowujemy. Musi być idealnie czysto, bo tutaj, żeby się nic nie wadyżyło. A gdzie ta mała opaska spadła? To jest pytanie. O, o jest, mamy opaseczkę, zakładamy opaseczkę. Opaska. Zakładamy obramowanie na ten na filterek. Ładnie. Dobra, tu też mocowanie. Chyba tak było. Tak było? Nie, z tej strony było. Tak, dobrze. Zakładamy filterek nowiutki. Do końca wpychamy. A tutaj sobie zaraz wyregulujemy wszystko. Tylko trzeba najpierw wszystko ładnie o, do końca dopchać. No, jakaś śrubka spadła, a to nieważne. Zaraz podniesiemy. A to co to? A, śrubka. Uszczeleczkę zaraz zakładamy. Musi być czyściutka. Musi być elegancio czysto. Nie może być zabrudzenia. Uszczeleczkę montujemy. Troszkę ropy.
Dajemy. Hopa. No i teraz musimy jakoś to wepchać. O, weszło elegancio. Tu też musimy teraz zawleczkę. Zawleczka, zawleczka. To musimy tak obrócić, żeby zawleczka była. Tutaj. O, mamy. I teraz skręcamy tutaj. Dobrze. Tu mamy dobrze. Będzie trzeba teraz ładnie podokręcać tutaj wszystko mocowanie. Najpierw tą opaskę wam pokażę. Trzeba tą opaskę dokładnie dokręcić, żeby tutaj taka opaska jest. Zakręcimy. Sprawdzimy światełkiem. Jest chyba dobrze dokręcone. Przykręcimy jeszcze mocowanie. Odpowietrzamy i sprawdzamy, czy pali. Dobrze. Tutaj mamy tak. Dobra. Bierzemy kluczyk, dokręcamy.
Mamy wszystko podokręcane, powycierane. Zaraz pokażę Wam, jak odpowietrzyć, żeby układ paliwowy odpalił. Zaraz sprawdzimy. Wszystko tu suchutkie. No, już się rdza pojawia, trzeba zakonserwować. Także no już nie jest nowe auto. Żeby odpowietrzyć filtr, trzeba zapłon. O, słychać jak się odpowietrza. Także chyba jeszcze raz zrobimy. Trzeba ze dwa, trzy, cztery, pięć razy. Dopóki nie będzie słychać normalnego pompowania. Już chyba jest odpowietrzony. Jeszcze raz sprawdzimy. Także jest, sprawdzamy. Mamy auto odpowietrzone, także można jechać. Poskręcać osłony i jeździć. Dziękuję za uwagę, do widzenia.